Witam Was, ja jestem Natan Noculak. I w tym odcinku zaprezentuję mój świat. Dobra. Przyspieszę Wam ten filmik, żeby Wam nie przedłużać. Przepraszam, zrobię. Wiem, tak macie się gorzej, dlatego zrobię na krótko. Dobra. Tu mamy taki mini zameczek, czy jakby, jak wy byście to nazwali, murobrowy, czy coś w tym stylu. Aha, fajnie, zapomniałem. Jestem na kreatywie. Nie będę nic budował. Spróbuję trafić. Pum. Prawie. Dobra, wejście tu jest trudne. Czyli wejść tutaj trzeba. To jest bardzo ciężkie i trudne dla osób, które pierwszy raz grają w Minecrafta, więc radzę wam uważać. Dobra. Przejdźmy dalej. No tutaj wam pokażę. I tutaj mam to taki dispenser. Zrobiłem to sobie, żeby na przykład dawać sobie jakieś miksturki, expa najlepiej. No, ale mniejsza z tym, nie pokazuję, nie chciałem wam tego pokazywać, tylko dom. No i pokażę wam jeszcze chyba, jak zainstalować na przykład Too Many Items, albo jak zmniejszyć lagi w Minecrafcie. Tu mam basen, jak już przeczytaliście pewnie. Tu mam napisane lol, a tutaj coś innego. Tutaj mi woda nie wyszła. Więc proszę bez żadnych wulgarnych komentarzy. I to by było chyba na tyle. Aha, właśnie, najważniejsze. Najważniejszego bym wam nie pokazał. Szczęśliwe, szczęśliwa ulepszarnia, ulepszarnia, że przedmiotów. Tutaj ulepszyłem sobie moc na cztery, płomień na jeden, nieskończoność na jeden. Mocne. Jak nie wiem, co? Półka jakaś. Spalmy mój dom. Nie. Żartowałem. Dobra. Jutro powinienem wam pokazać yy, serwer mój i mojego kolegi. Dobra.
Przejdźmy do instalacji. Dobra. Wchodzimy w... To jest tutaj start. Dajemy uruchom. Wpisujemy procent app data procent. Naciskamy OK. I przechodzimy do takiego folderu. Tu będziemy mieli różne rzeczy, które pobieraliśmy. I tu mamy kropka Minecraft, otwieramy. Naciskamy link. Otwórz za pomocą archiwizer WinRAR. To już możemy zamknąć. Tutaj naciskamy close. Usuwamy na początku meta inf. Ja mam po angielsku, to będziecie mieli po polsku usuń. Usuwa nam się. Usunęło nam się. Pokażę wam, jak grać na przykład swo swój skin. Robimy, najpierw tworzymy swojego skina, później nazywamy go przez C H char, wtedy już go zrobimy i wrzucamy go do folderu z mob. Otwieramy folder mob. Gdzie to jest? Tak. No dobra, otwieramy folder mob, bierzemy, przenosimy, ok. I już mamy. I tutaj jakbyście chcieli mieć to mamy items, to bierzecie, przekładacie tu i gotowe powinno być. Jeszcze wam pokażę, że to zadziałało to z tym skinem. Mm, zrobię to jak najszybciej, żeby wam nie przedłużać. Znowu mi się zepsuł Minecraft. Nie wiem, czy mi to teraz zadziała już, czy też nie będzie działać. Ale spróbuję. Dobra. Nie działa to. No, ważne, no, będzie działać na stówę. Ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie. I dlatego, że jest już prawie dwudziesta druga, to dobranoc, smarkacze mięte.